Cześć, z tej strony mówi Zielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofa na prawie. Tak jak zapowiadałem, czy mówiłem w moim ostatnim materiale ranking top dwunastu gier filozoficznych, który polecam obejrzeć, link znajduje się w opisie. No to chciałbym z Wami dzisiaj porozmawiać o tezie, którą chciałbym przedyskutować w ramach Filozofa na prawie, która się nazywa o końcu nauki. Czy właściwie czy jest możliwy koniec nauki, jakie by były tego potencjalne konsekwencje w zależności od odpowiedzi. I co to może też nam mówić o świecie, nie? Czy takim podejściu zdroworozsądkowym trochę sobie pospekulujemy. Dlatego też zachęcam do dyskusji, żeby pospekulować razem ze mną. Dlaczego? No bo grałem w grę World of Goo, gdzie mamy wspaniałego artystę malarza i gra jest bardzo fajnie samoświadoma, jeżeli chodzi o to, o czym jest. To jest grą o budowaniu wież przy pomocy glutków. Czyli mamy glutki, budujemy wieżę. Założeniem poziomów jest to, żeby dotarły do rury i zostały ewakuowane z tego poziomu. Ale to przemyślenie, które mam, to jest to, że na jeden z etapów trzeba zbudować bardzo wysoką wieżę. I artysta malarz, który jest takim narratorem całej tej opowieści, całej gry, mówi o tym, że te gluty cały czas budowały coraz wyższe wieże i wyższe wieże, jak tylko mogły. Ale dlaczego budować cały czas w górę, a nie na przykład budować w bok? Z jakiegoś powodu ludzie cały czas chcą się piąć do góry. Dlaczego? Co tam na te gluty czeka? Dlaczego one mają taką wielką, nieposkromioną chęć spinania się cały czas w górę? Konkretnie w górę, nie w dół, nie w lewo, nie w prawo, tylko i wyłącznie w górę. No i jak się tak zastanowimy, to ludzie mają podobne chęci. To jest dobre zobrazowanie ludzi. Konkretnie ja to myślałem pod kątem nauki, a jeszcze lepszym porównaniem będzie teleskop, ale do teleskopu przejdziemy dalej, bo my bardzo często jest takie porównanie, jest taki cytat, tylko się podaje, Boże, to był Bernard chyba ze Świętego Hugona, tak się nazywał, albo Hugon ze Świętego Bernarda, już nie pamiętam, ale był taki myśliciel średniowieczny, któremu się przypisuje słowo, że mogliśmy zajść tak wysoko, bo opieraliśmy swoje nogi na barkach gigantów. Ten cytat też się przypisuje Albertowi Einsteinowi. Tak, to był Bernard ze Świętego Hugona, teraz sobie przypomniałem. Często na niego Hugolina <laughs> mówiliśmy na, na, na tych, na zajęciach między studentami. Jeszcze była jedna osoba, komu się przypisała ten cytat, już nie pamiętam, ale też się go przypisuje oczywiście Einsteinowi. No i co? Co wam mogę powiedzieć? Jeżeli spojrzymy na ten cytat to na, i w ogóle jakie były też tendencje w dwudziestym wieku, że wiedza raczej ma charakter akumulacyjny, znaczy inaczej było tam dużo różnych pomysłów, ale dzisiaj i w dwudziestym wieku ten zwyciężył, że wiedza ma charakter akumulacyjny Czyli zbieramy wielu naukowców, którzy tam w danej dziedzinie, czy tam z różnych zakamarków tworzą, prowadzą swoje badania, prowadzą rozważania na pewien temat, to wszystko zrzucają do puli tej wiedzy, czy to robią w danym paradygmacie i dzięki temu my mamy wiedzę, wiemy, czym jest ta nauka, mamy pewne wiadomości, jesteśmy w stanie rozwiązywać zagadki, nie? Czy tam wyzwania stawiane dla, przed, na, przed nami w ramach nauki, nie? I to właśnie przypomina taką wieżę z tego World of Goo. To pytanie, jakie możemy zadać, jest proste. Czy ta wieża kiedykolwiek się skończy? Czyli czy będzie istniał taki punkt krytyczny tej wieży, w którym ona będzie mogła dojść do końca? Czyli moment, ostateczny pułap, w którym możemy budować. Możemy pomyśleć tak. Punktem krytycznym może być moment, w którym wieża będzie źle skonstruowana i się zawali. I ja bym to porównał do zmiany paradygmatu, czyli istnieje moment, gdzie mamy uszkodzoną tą konstrukcję, gdzieś tam w fundamencie czy w którymś momencie ona zaczyna się gibać, ale ludzie do momentu, w którym jeszcze ta wieża może się gibać, jest wszystko w porządku, dobudowujemy dalej, aż w pewnym momencie nie wytrzymuje, robi się trach, wieża leci na łeb, na szyję jest na samym dole, znowu znajdujemy się u dołu, czyli to jest właśnie załamanie paradygmatu. Przychodzi kolejny tam glutek, mówi, ja mam lepszy pomysł, zaczynają stawiać od nowa w ramach nowego paradygmatu i super, nie? Mamy znowu postawioną wieżę. Czyli paradygmat tu rozumiany <laughs> jako zasada tutaj zbudowania, inny, pro, inny projekt. Tak wygląda w tej metaforze. Innym przypadkiem może być sytuacja, w której zabraknie nam glutków. I to, byś, to można by było powiedzieć sytuacja, w którym po prostu dany paradygmat, czy dana konstrukcja wieży jest stabilna, jest bardzo dobra, ale z jakiegoś powodu, nie wiem, albo za wolno się rozwija, albo coś, coś innego jest, po prostu nie ma wystarczającej ilości glutków do tego, aby ta wieża coraz wyżej szła, a zamiast tego wspomaga się inne projekty, które może po prostu lepiej wyglądają wizualnie. Bo to też jest ciekawe, dlaczego ludzie w pewnym momencie przechodzą z jednego programu do drugiego. Lakatos próbował odpowiedzieć na to pytanie. Miał ciekawą koncepcję, to była z tymi, że niektóre programy się degenerują, inne się rozwijają i ludzie raczej przechodzą do tych, które się rozwijają, czyli właśnie do tych, których widać potencjał tego, że mogą wzbić się dużo wyżej. Osobiście chyba bardziej mnie przekonuje Kuhn, że to nie ma zbyt racjonalnego charakteru, że to, to jak my wybieramy te paradygmaty, może mieć charakter bardziej, no powiedzmy, społeczny, czy też historyczny, kulturowy. Ale to jest oczywiście otwarta teza tam do rozważań. No, ale to możemy też spojrzeć na te gluciki, czyli nam się skończył materiał, skończyli nam się ludzie, dlatego nie możemy budować. In, Albo może być po prostu tak, że możemy budować tą wieżę w nieskończoność faktycznie. I nie wiem, co jest bardziej w sumie przerażające, czy, mom- czy sytuacja, w której nauka mogłaby być nieskończona, czyli ta, w której możemy budować tą wieżę w nieskończoność i ona nigdy nie legnie w gruzach. No bo jeżeli by to znaczyło, że tą wieżę możemy budować w nieskończoność, to znaczy, że nigdy nie będziemy w stanie poznać natury tego świata, nigdy nie poznamy rzeczywistości. Poznanie świata będzie jedną wielką syzyfową pracę i nigdy nie zrozumiemy świata, który nas otacza. Jedynie no, będzie trochę jak ze światłem, będziemy wiedzieć trochę więcej, nie? No, ale zawsze będzie coś, czego nie będziemy wiedzieć i zawsze będziemy głodni. To jest taka trochę, no moim zdaniem, bardzo pesymistyczna wizja, tak bym ją przynajmniej widział. A sytuacja, która jest skończona tej wieży, wieży, to tak jak sobie myślałem, jest <laughs> jeszcze gorsza. Dlaczego? Bo jeżeli będziemy mieli skończ... jeżeli tak jak na przykład jakby chcieli fizykaliści, uda nam się znaleźć tą jedną formułę matematyczną, ta jedna, która zdefiniowała cały świat, uda nam się to wszystko opisać, już wszystko będziemy wiedzieli, no to po pierwsze byśmy musieli mieć pewność, że, ta, że wszyscy będą mieli do niej dostęp, wszystkich ludzi. A gwarantuję wam, że gdyby coś takiego zostało nawet znalezione, to osoba, która by była zepsuta moralnie, żądna wiedzy, bardzo chciałaby na tym położyć ręce. Jak z tym, jak z Władcą Pierścieni i tym pierścieniem, nie? <laughs> Ale to sobie oczywiście trochę żartuję, więc to by dużo zależało od tych osób, które by odkryły taką formułę. Ale patrzę tutaj bardziej pod kątem ekonomicznym, czy też tego, że ci ludzie, którzy by odkryli taką formułę, zdawaliby sobie sprawę z tego, że nauka przestałaby być potrzebna. Czyli wszyscy naukowcy, ta cała ich wiedza, którą oni zgromadzili, żeby posiąść tą wiedzę, gdyby no, już to wszystko było wyliczone, to nauka stałaby się po prostu niepotrzebna, bo już odkryliście wszystko, wszystko sobie z tej formuły, formuły wyprowadzimy, zostawimy jedynie tych, którzy, no zostawimy młotków tak jak w prawie, którzy będą potrafili stosować te konkretne algorytmy, tą konkretną formułę. I z tego powodu, jak, one, jak oni będą stosować tą formułę, to już odkrywanie dalej nie będzie potrzebne. No, przepraszam, że powiedziałem, albo jeszcze lepiej, zamontujemy to w komputer i to komputer będzie robił. To już w ogóle nie będzie nam wtedy potrzebny ten naukowiec do prowadzenia tych badań, nie? No i tu z tego powodu mam takie przemyślenie, czy w takim wypadku komukol- czy jakie, komukolwiek tych naukowców, jeżeli, bo to będzie trochę jak w przesłaniu pana Cogito, że mamy to złote runo, które, dostań, które zdobędziesz, ale go nie zdobędziesz, bo z jednej strony, no dobra, zdobyłeś to, skończyłeś naukę, znalazłeś tą formułę, Ale nikt ci za to nie podziękuje, bo wszyscy inni wylądują na bruku. Wszyscy inni wylądują na bruku i tak naprawdę nie będą mieli co zrobić. Jakby ci wszyscy naukowcy nagle się by zorientowali, że ich cała praca, dorobek życia, no jest nic nie warty, bo ich ta, ten jeden algorytm, ta jedna zasada, która została odkryta, wyrzuciła z tego interesu i nie mają co innego do roboty. No i by się oczywiście musieli przekwalifikować i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym, ale w tym wypadku, przy takiej wizji nauki, no nikt by nie chciał, żeby nauka była skończona i zastanawiam się, czy w tym wypadku bardziej na interesie wszystkim nie jest tworzenie mitu, niezależnie od tego, czy to jest prawdziwe, czy nie, że nauka jednak nie ma charakteru skończonego, że to nie jest możliwe, że zrozumiemy ten świat i tworzyć nam bajki o tym, że ten świat będzie nieskończony, nigdy nie, nie posiądziemy pełnego jego poznania. Po to, żeby móc, no przepraszam, to będzie bardzo nieładne, co powiem, <laughs> udawać, że pracujemy i próbujemy odkrywać, nie? Yy, to są mocne słowa oczywiście, ja tu żadnych złych intencji nie przypisuję aktualnym naukowcom, ja tu po prostu spekuluję takich naukowców w mojej głowie, <laughs> którzy tutaj są. Yy, na podstawie jakie moim zdaniem są racjonalne podstawy i przesłanki, biorąc się oczywiście jeszcze pod uwagę to, że oni się kierują swoim własnym interesem, a niekoniecznie interesem odkrycia samej prawdy. Bo w interesie odkrycia samej prawdy i tego świata jest tak jak mówię. Yy, najlepiej by było, żeby świat był skończony i żebyśmy, yy, znaczy żeby to poznanie mogło być skończone, żebyśmy mogli znaleźć ten skończony opis świata. Yy, no z drugiej strony, jeżeli wszechświat cały czas się poszerza, yy, no to możemy być trochę sceptyczni, czy może się udać takie coś. Czy może się uda, uda taka sztuczka, ale uważam, że to nie, nie wyklucza tego. W sensie, yy, jeszcze wczoraj myślałem, że mogłoby to wykluczyć, skoro się ten wszechświat cały czas poszerza, więc wchodzą tam nowe, nie wiem, tereny w ten wszechświat, tak to nazwijmy, że się tworzy coś nowego, yy, ale z drugiej strony, jeżeli uda nam, jeżeli będziemy znali zasady dla... Inaczej, jeżeli uda nam się zrozumieć, w jaki sposób powstają te nowe światy przy tym rozszerzaniu się tego wszechświata, no to jesteśmy w domu. To i tak mamy to skodyfiko- skodyfikowane i tak wszystko wiemy, nie? I tak, i tak to poznaliśmy. I, no i tak się zastanowiłem z tą nauką, że jeżeli ta nauka będzie się skupiać tylko na poznawaniu, lepszym udoskonalaniu tego, co jest, to zaczyna przypominać trochę jak właśnie firma Kodak. Nie wiem, czy znacie tą historię. Była kiedyś taka firma Kodak, oni się specjalizowali w fotografię, mieli oczywiście swój dział poświęcony temu, żeby opracowywać nowe technologie. Kodak chyba dalej istnieje, ale już nie jest aż tak wpływowy jak kiedyś. Kiedyś to był gigant. Wszystkie, oni, i oni mieli klisze. Było tak, że robiliście zdjęcie na tych ich aparatach kliszowych, szliście tam do Kodaka i te zdjęcia były wywoływane za odpowiednie pieniądze, nie? No i to była jedna kwestia tego Kodaka.
Inna natomiast, dzisiaj to jest nie do pomyślenia, bo mamy telefony cyfrowe. Ap- znaczy aparaty cyfrowe najczęściej w telefonach, już tak to poszło do przodu. I Kodak, mimo tego, że miał te swoje te laboratoria projektowe, technologie, opracowujące nowe technologie, no to się nie skupiali na nowym sprzęcie czy nowej metodzie robienia zdjęć, tylko się skupiali na tym, na czym się oni znali. Czyli na tym, żeby były lepsze chemikalia, lepsze sposoby wywoływania zdjęć, żeby mniej proszku zużywać, żeby to było sprawniej, lepsze kolory i tak dalej. Więc to było w sumie poprawianie, jak, poprawianie delikatnej jakości, a nie <laughs> faktyczna nowa technologia. I w momencie, kiedy pojawiły się aparaty cyfrowe, które no były w tym wypadku lepsze, no to po prostu wygryzły tą firmę z rynku, nie? Czyli pojawiło się coś zupełnie nowego. I moim zdaniem nauka powinna właśnie przypominać takie rewolucje, jak to jest właśnie w Kodaku. Czyli nie takie siedzimy w laboratoriach i zbieramy te akumulacyjne charaktery, tylko szukamy takiego przełomu. Czyli szukamy takiego przełomu, jak w tym wypadku aparat cyfrowy. I szczerze, i odpowiedź na to ten mój wybór, na, na, to, na te moje rozważania dotyczące końca nauki też mi przyniosło World of Goo na samym końcu gry, gdzie można było, że była wysepka i na niej był teleskop. Teleskop nie był w stanie nic zobaczyć, bo całe, wszystko mu zagradzały chmury. Więc no bez sensu postawienie takiego teleskopu. I to możemy właśnie porównać do takiej nauki, powiedzmy trochę robionej nieudolnie, która się skupia tylko na tych problemach, które są wynikiem naszego współczesnego tutaj funkcjonowania. Czyli właśnie tego, że nie wiem, kolor jest trochę w złym kolorze, jak tam dodać dźwięk do filmu. Wiecie, takie niuanse skupia się tylko na poprawianiu na tym, co już znamy, czyli na tym, żeby te chmury były jak najmniej przejrzyste. A prawdziwa nauka to nie był, to nie jest ten teleskop, tylko to w tej grze trzeba było przyczepić dodatkowe baloniki do tego teleskopu w postaci glutków. I ten teleskop z tej wysepki pod wpływem tych baloników wylatywał do góry i unosił się ponad te chmury. Jeżeli to tak sobie trochę po sokratejsku spojrzymy, to teleskop nie ma zada- to ten teleskop w postaci tej nauki nie ma zadania nam mówić to, co już wiemy, czy to, co widzimy, ale patrzeć zupełnie gdzie indziej, patrzeć ponad te nasze zmysły, ponad te nasze problemy, doszukiwać się czegoś nowego, co jest absolutnie nam obce i nieznane. Jeżeli, jeżeli wrócimy do tej pierwszej myśli, dlaczego ludzie budują takie wysokie wieże, to odpowiedź jest prosta. Może nie dlatego, że można, tylko dlatego, że kiedyś ludzie chcieli dostać się do nieba, zobaczyć, czy faktycznie tam istnieje Bóg. Jedno z pytań astronautów, które było, kiedy polecieli do nieba, to było, czy widzicie Boga? I oni nie, Boga nie widzimy, nie? Bo jak możecie nie widzieć Boga? Bóg miał mieszkać w niebie, nie?
I, yy, i to jest ciekawe pod tym względem, bo w tym wypadku teleskop ma funkcję, powiedziałbym, filozofii i w ogóle nauki. Mam wrażenie, że nauka trochę zatraciła ten charakter filozofii, tej charakter filozofii, który może być taki najbardziej pierwotny, bo zatrzymujemy się często na tym, że filozofia jest próbą opisu rzeczywistości, to znaczy inaczej, ta filozofia naukowa tych starożytnych chodziło o to, że próbujemy wytłumaczyć rzeczywistość nam już znaną, ten świat fizyczny, albo poprzez samą, mm, przez samą przyrodę, albo przez na, nasz racjonalny umysł, nie? Ale tak nie do końca jest, bo filozofia to jest przede wszystkim też formułowanie określonych problemów. Widzimy, że coś się nie zgadza w tym świecie, widzimy, że jesteśmy w stanie wyprodukować paradoks i my często próbujemy go obejść, albo czasem wprost patrzymy ponad ten świat. No, najlepszym przykładem jest tutaj Platon, który odleciał kompletnie w ten świat idei, nie? Ale takie jest moim zdaniem cel filozofii. Jak zresztą chciałem pisać ten swój doktorat o paranaukach, to moją odpowiedzią nie było to, że no musimy poprawić współczesną naukę, bo ma problemy i chciałbym to tam robić, tylko powiedziałem, no współczesna nauka ma problemy, nad którymi można się zająć, ale moim, moim zdaniem dużo ważniejsze jest skupienie się na tym, co jest nieznane, co nie zostało jeszcze do końca wyjaśnione, co jest na pewnych obrzeżach i wyjść poza nie, zobaczyć, czy jesteśmy w stanie coś tam zrobić, czy jesteśmy w stanie coś skonstruować w tym nieznanym. Bo filozofia, tak jak to mówił Sok- tak jak to mówił Sokrates, najmądrzejszy jest ten, co wie, że nic nie wie, nie? A w tym wypadku, jeżeli jesteśmy w ramach tej nauki, którą tam znamy, to, to wiemy konkretnie, co wiemy i wiemy mniej więcej, jak to wygląda. Matematycy niektórzy, znaczy w matematyce jest o tyle hardkorowo w fizyce, że są osoby, które są w stanie wyliczyć, za ile lat będziemy mieli odpowiedź na pewne, kiedy powstaną maszyny, które odpowiedzą nam na jakieś pytanie matematyczne, nie? Kiedy będą w stanie to policzyć, nie? To jest takie, to, to, to jest takie zabawne przemyślenie. Jest nawet kiedyś taki dowcip. Wyobraźcie sobie, że jesteście na locie tym eksperymentalnym, zamknęli was do kapsuły kriogenicznej, lecicie dwieście lat, żeby wylądować na Marsie, dolatujecie tam po dwustu latach, wydobywają was z tej kapsuły i <laughs> zostajecie już pięknie rozwiniętą cywilizację na Marsie i są na was wściekli, że musieli na was tyle czekać, bo was w sumie wysłali, ale potem jak was wysłali, to opracowali już dużo lepsze silniki na świetne i byli tam w stanie dolecieć, nie wiem, trzydzieści lat. <laughs> Więc oni już się tam zdążyli wszyscy rozwinąć, a wy jeszcze lecieliście, lecieliście, lecieliście. To słabo z ich strony, że was, że cię, was nie odebrali po drodze, nie? Ale ludzie trochę tacy są. Dobra, podbiegłem od tematu. Ja chciałem zrobić taki delikatny off-top. Chciałem powiedzieć, że nauka, jak i filozofia w moim takim ujęciu i w obliczu tego pomysłu końca nauki e, powinna zawsze wybiegać poza te chmury, czyli wybiegać poza sfery tego, co jest nieznane i na nich się kierować.
Ona nie musi nam klarować poznania tego, co znamy. Ona powinna zwracać nas, nasz wzrok ku temu, czego nie znamy i próbować nam to przybliżać. Żeby te chmury, które nas ograniczyły od tego, co tutaj znamy, przeniosły się do góry. A to, czy to tutaj będzie w wyraźnych barwach, trudno. Ludzie i tak mają tendencję do tego, żeby to poprawić. A jeżeli wieża się wywróci, no to trudno. Będziemy wzbogacani o pewne doświadczenie i zbudujemy ją na nowo. Tak jak to do tej pory bywało. Yy, nie wiem, czy wam opowiadałem, jak byliśmy kiedyś na... Yy, to były zajęcia, bo ja byłem w klasie biznesowej w, w liceum, tak chcieli nas kierować na takie biznesowe kierunki. Mieliśmy zadanie zbudować jak najwyższą możliwą wieżę. No i wszyscy budowali, my budowaliśmy tam na bazie czworościanu. Yy, tak, nie, trójkąta. Trójkąt mieliśmy w podstawie, ale to był grania stosów generalnie. No i okazało się, że nasi tam koledzy tam zbudowali taką wojskową batutę, że tak powiedzmy tutaj takie, takie tu podstawę i tutaj taki bardzo długi badyl, który był wysoki, niezwykle stabilny. No i się okazało, zostały nam powiedziane potem wnioski, że to jest eksperyment z tą wieżą, które się daje dwóm, które się daje osobom w różnym wieku i zawsze najlepiej sobie z nim radzą tak. Inżynierowie, tam architekci, no bo się na tym znają, mieli skończone studia wyższe, więc wiedzą, jak to budować. I dzieci w szkołach, ale nie podstawowych, tylko w przedszkolach. Wiecie dlaczego? Bo dzieci biorą takie patyczki i zaczynają budować bez żadnych generalnie schematów taką wieżę. A jak się wywróci, to trudno, zbierają patyczki i budują dalej, do momentu aż się nie zawali. I dzięki temu osiągają dużo wydajniejsze skutki. To było akurat, no w biznesie to jest dosyć ryzykowne z pieniędzmi, ale wiadomo, jak się nie przewrócisz, to się nie, nie nauczysz. I to właśnie też chciałem przekazać tutaj w tej nauce, bo wiecie, z tymi teleskopami jest tak, jak się te chmury podniosą i te kolory pod dołem nie będą wyraźne, to my z czasem, jak będziemy patrzeć, coś nam się uda z tego rozstrzygnąć. Albo znajdą się osoby, które, no, inni ludzie w ramach postarają się to jakoś skodyfikować, albo to się rozlezie później te glutki. Później to sobie wzmocnimy te fundamenty, żeby to się wszystko nie zawaliło, kiedy będziemy jeszcze trochę próbowali ratować tą wieżę przed zawaleniem. Aczkolwiek nie powinniśmy się aż tak przejmować, kiedy wieża runie. Nie wiem, czy do końca się jasno wyraziłem, ale to są takie moje przemyślenia. Możecie mnie śmiało za nie krytykować, możecie też śmiało wyrażać swoje zdanie, trochę mnie podratować. W każdym razie dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Papa, z tej strony mówił Zielu. Pozdrawiam was, was serdecznie.